Woźniak ma numer 11, Micanski miał 22. To może taka połówka Micanskiego na razie, ale ta połówka Micanskiego w piątej minucie. Proszę bardzo, Rejna.
Dobre podanie tutaj Djokic, dobrą robotę wykonał, tam było trzech obrońców.
Błąd Szmatiuka wykorzystany przez Woźniaka.
Ale ładnie pasówką Arkadiusz Woźniak.
Tak jakby źle obliczył lot tej piłki Maciej Szmatiuk. Jakby ona po tym jak się odbiła, no po prostu zmyliła środkowego obrońcę Arki.
Ale to trzeba przyznać, młody zawodnik świetnie wykorzystał błąd.
Kolejna akcja KGHM Zagłębia, dośrodkowanie Hanzela, Szmatiuk przepuszcza piłkę, nie trafia w nią Arkadiusz Woźniak.
I znowuż niewiele brakowało, niewiele brakowało.
Było blisko.
Widać, że ten młody chłopak dochodzi do sytuacji, tam był dobrze spychany przez jednego z obrońców środkowych Arki, ale dobra sytuacja.
A to akcja drużyny Arki, ale zrobiła się z tego akcja Zagłębia, bo przejął piłkę źle zagraną przez Budzińskiego Osmanagicz. To była 23 minuta, było blisko drugiej bramki.
Tak.
Świetnie Norbert Witkowski.
Gdyby Osmanagicz poszedł może na prawą nogę, ale ma lepszą lewą, ale świetne wyjście Witkowskiego, kapitalnie.
Zostawił tam Witkowski nogę, no i wybronił tę sytuację. Proszę, znów błąd w wyprowadzeniu piłki przez Arkowców. Grzegorz Bartczak prawą stroną dośrodkowuje, był na spalonym Dżokic, ale strzelał Woźniak. To była 37 minuta meczu.
Tak, Woźniak strzelił bramkę, dwukrotnie dochodzi do sytuacji. No widać, że tego zawodnika piłka szuka w polu karnym.
1-0 po bramce w tej piątej minucie, ale próbowała też Arka. To właśnie akcja Glawiny do Filipa Burkharda. Burkhardt, no tu ta piłka faktycznie krążyła, krążyła dośrodkowanie Bożoka, nie trafia Mawaje, tutaj też jest Glawina, ale był przede wszystkim Grzegorz Bartczak w tej sytuacji.
Ale ładnie to się układało. Mawaje. Ale groźna, groźna akcja Mawaje, naprawdę nie zabrakło mu niewiele.
To już akcja z drugiej części meczu.
Świetne przejęcie Bartczaka.
Kapitalna akcja Grzegorza Bartczaka. Świetnie dostrzegł Woźniaka. Woźniak, czemu w ten sposób?
Myślę, że nie obserwował zachowania bramkarza młody Arkadiusz Woźniak. Gdyby patrzył na bramkarza, byłaby szansa na drugą bramkę.
No a tak można było tylko rozpaczać po niewykorzystanej sytuacji. Arka niemal przez całą drugą połowę atakowała większość chyba czasu gry na połowie drużyny KGHM Zagłębia Lubin. Tu strzelał Mirko Iwanowski. Z tym strzałem Bojan Isajlowicz poradził sobie jednak bez najmniejszych problemów.
Tak, płaski strzał, Isajlowicz w tym meczu bardzo dobrze się ustawiał.
Czekał, czekał trener Dariusz Pasieka, ale i mobilizował, jak widzimy przed momentem.
Spontaniczna reakcja.
Kolejna akcja Arki jest z prawej strony Bożok. Bożok dośrodkowuje w pole karne. Ach, strzelał Glawina.
Dobrze dla Zagłębia, że w tym miejscu stał Grzegorz Bartczak i w jakiś sposób utrudnił Glawinie uderzenie głową.
Glawina nabiegał bardzo dynamicznie.
No i miał pretensje Bojan Isajlowicz nie po raz pierwszy i nie po raz ostatni zresztą. A tu proszę, tyle miejsca zostawił Csaba Horvat w tej sytuacji Glawinie.
Kapitalna akcja.
No i gdyby nie Mateusz Bartczak, to Mabaje mógłby przyłożyć tylko nogę.
Świetny powrót Mateusza Bartczaka. Kilka razy powtarzałem to, że on czyta po prostu grę, on wie, gdzie trzeba się ustawić. Kapitalna akcja Glawiny.
A to jeszcze nie koniec tego, co działo się oczywiście w tym spotkaniu. Druga połowa. Proszę bardzo, Norbert Witkowski w pole karne. I tutaj interwencja Csaby Horvata to niemal spojenie słupka z poprzeczką.
Mogła być samobójcza bramka. Tak, to troszeczkę przypadkiem była ta piłka przelała się przed lewą nogę Chorwatowi. No, trzeba troszeczkę szczęścia w sporcie też mieć.
No to szczęście sprzyjało dzisiaj Zagłębiu. Nie mógł wierzyć trener Dariusz Pasieka, że znów się nie udało.
No ta bramka mogła zmienić obraz meczu.
Rzut wolny, to już końcowe fragmenty. Szmatiuk interweniuje jednak Bojan Isajlowicz. Znakomita interwencja serbskiego bramkarza. Jeszcze raz to widzimy. Strzał głową Szmatiuka, interwencja Bojana Isajlowicza.